Uwaga, zmora kaktusiarzy, czyli wiele kaktusów, różnych kaktusów w jednej doniczce. Spokojnie, jest to faza przejściowa, bo za niedługo, gdy będzie cieplej i ładniej za oknem, wylądują na skalniaku. A część do doniczek, ale spokojnie, oficjalnie witam Was na kanale, tutaj Kaktus Jorgen. Ktoś kiedyś mnie pytał na live'ie o małe siewki. Gdzie one są, rok temu rosły i co się z nimi dzieje. Otóż kot mi trochę pomógł się pozbyć nadmiaru siewek. W sumie to już sadzonek Gymnocalycium damsii, jak widać. Małe drobne ciernie, jak na razie, ale też małe kruszynki. Matka, czyli piękna roślina, która dała mi owoc Gymnocalycium damsi, Damissi, D A M S I I. Tak to się chyba nazywa. Poza tym rośnie mi sobie patyczak i patyczak mi kwitnie o tej porze. Dostał więcej wody i wypuścił kwiatka. Spoko, nie szalej tak. O. No, uznajmy, że jest jakaś ostrość. Rośnie mi coś, rośnie. Iglaki przesadzone zostały, ale zaczęły mi marudzić. Przetrwają najsilniejsi. Podobnie tutaj. Były w piwnicy przez moment i było im za zimno. Dlatego są z powrotem tutaj. Nasiona z pojemnika musiałem dać tutaj, ale spoko. Z pojemnika tego okrągłego, jak ktoś pamięta, jak wysiewałem, coś im nie odpasowało, wilgotność mi szybko uciekała, woda parowała, pojemnik był nieszczelny. Teraz są pod foliakiem, jak jakieś pomidorki. Mam nadzieję, że coś wyjdzie, bo u mojej znajomej nasiona, które wysiewaliśmy wspólnie, wschodzą bez problemu. Dodatkowo obawiałem się temperatury, ale nadają temperaturę powyżej 20 stopni, co mnie cieszy za oknem. Tak oto i w domu liczę, że 20 stopni gdzieś się utrzyma. W nocy temperatura nie będzie spadać, dzięki czemu siewki będą wschodzić. A jak będzie więcej słońca, więcej ciepła, to planuję im zrobić taki mały inkubator na tarasie, aby ich słońce nie spaliło, a też żeby lepiej rosły. Zobaczymy, pożyjemy, co z tego wyrośnie. Miks kaktusów i dorzuciłem tam jeszcze pitahaję, bo pitahaja to jest zielstwo, które wyrośnie praktycznie wszędzie wśród kaktusów. No to co? Tutaj rosły sobie Siewki Gymnocalycium, ale piasek jest za twardy, ja palcem się nie mogę wbić. Czyli sam piasek jest słaby, bo jest jak cement, jest zbyt drobny. Lepszy byłby żwirek. Taka uwaga. O te też będę gdzieś wysadzał niedługo, ale się zastanawiam gdzie, kiedy, czy do doniczki, czy na skalniak. Dobra, z takich rzeczy roślinka z Irlandii, nadal no name, nie wiem jak się nazywa, ale porasta sobie, wzrasta sobie w murek i tak sobie rośnie jakiś mały krzew na takiej nóżce zdrewniałej. Spoko roślinka, ale wkurzyłem się, bo coś mi zaczęło zamierać. Wyciągam ją, nie, z ziemi, a w środku wełnowiec. Wełnowiec, który żeruje sobie w korzonkach. Byłem zdziwiony, a wręcz przerażony, bo kiedyś nagrywałem odcinek o wełnowcach i jak wełnowce na kaktusach na górze mogłem pokazać, to w korzeniach nie mogłem ich znaleźć. A tutaj odci niespodzianka. Wyparzyłem w mikrofali, przez co pojemnik mi się trochę zmniejszył. Nie wnikajcie, tak czy siak roślinka żyje i mam nadzieję, że wełnowce nie wrócą. Czy boję się, że przeniesie się to na kolekcję? Boję się. Ale wiecie co? Powiem tak. Nie ma co się bać, kiedy ma się oprysk. Jest się co bać, kiedy się śpi w tym pokoju. Ale spokojnie. Roślinki warto wynieść wtedy na balkon, na dzień czasu. Szczególnie gdy temperatura ma tendencję wzrostową. U mnie w końcu średnia temperatura nocna będzie wynosiła około 15 stopni, a nie będzie spadać poniżej 10. Tego mi trzeba, bo i ananas rośnie. A też jakieś ciepłolubne kaktusy chciałbym hodować od czasu do czasu, chociażby za oknem, nie? Bo to fajnie wygląda, budzisz się rano, a za oknem kaktusy. Dobra, organizacyjnie tak to wygląda, czyli głównie odcinek po to, żeby pochwalić się, pokazać, że małe siewki żyją, rosną, a nawet tutaj taki mały pedryl różowiutki jest. Ciekawe, czy to będzie jakaś forma kolorowa, czy tylko odbarwienie od słońca. Czas pokaże. Kwiaty, rzecz jasna, prawdopodobnie będą białe, bo matka i ojciec, że tak się wyrażę, kwitli? Posiadali kwiecie koloru białego. O, tak powiem, żeby było w miarę poprawnie. <laughs> Dobra, mały kwiatuszek, mały akcent dzisiejszego odcinka. Uda mi się tak odwrócić. Uznajmy, że tak. No to kwiatuszkiem kończę. Trzymajcie się, nie puszczajcie, a rośliny niech wam rosną. Na razie!